Nawiew na nóżki, jakby zimno było zimą. I z drugiej taki sam oczywiście. Tutaj jakiś air duct. I informacja, że woda może zamoczyć ważne dokumenty. Hamulec postojowy. Brake lock. Wciskasz, wyciągasz, zahamowany. Wciskasz, naciskasz, odblokowany. Klapka dostępowa do gaźnika. Wszystko tu jak nowe wygląda, widać, że dbane. Naklejka widziała lepsze dni, ale też nie jest źle, że jest. Progi ma chyba do zrobienia. Ale full metal jacket. Amorki przód, nic nie leją, nie ciekną. Chyba już nie mają czym. Bateryjka włożona. Zegarek działa. Co to tak? No co jest? Adjust minute. I adjust hour. Nie, odwrotnie. Cyk, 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 cyk. Muszę sprawdzić, która godzina. Dobra, dziewiąta dwadzieścia trzy. Lampka serwisowa do wymiany oleju powinna się zapalić na czerwono. Teraz jest ładna zielona. Chyba tutaj tą dziurą się to kasuje.
Wstępne odliczanie przy odpalaniu zegarów. Pyk. Także do dwustu może się rozpędzić. Jest bardzo jasno, więc nie można pokazać pięknego podświetlenia tablicy. Ale właśnie, clue programu. Co się dzieje po przełączeniu tego magicznego przycisku. Uwaga. Cyk. To się nie nudzi. Tu w kosmos. Odpalić działo fotonowe. Dość kosmiczny w, w swej formie tylny bagażnik. Honda. No i co tu dużo mówić, dość zatrważające jest, jak suchy jest ten czterdziestoletni silnik. Muszę sprawdzić, czy tam w ogóle jest olej w środku. No szok. Gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości, jest to wersja custom. Cokolwiek to oznacza. Custom. Z ukrytymi uchwytami pod kanapą. A właśnie, pod kanapą. Tak to wygląda pod kanapą. Co my tu mamy? A pod kanapą nasi byli drucik zamiast bezpiecznika. Na szczęście mam taki od Goldasa. Zaraz podmienimy. Daichi, Tokyo, Japan. Panie, to truchło w ogóle odpala? Panie. Jeszcze jak. Się rwie. Jeszcze jak.